Cześć dziewczyny, Ola
Ania.
i Oluś. Yy, dzisiaj zaczynamy drugi trening. Ten trening będzie troszeczkę trudniejszy od poprzedniego. Ćwiczenia będziemy wykonywać przez czterdzieści pięć sekund, jedno po drugim, yy, z dziesięciominutową przerwą między ćwiczeniami.
Ciocia, ale ciocia, mama.
Przygotujcie sobie również ręcznik. My mamy tutaj z Anią ręcznik, Oluś też ma. Pierwsze ćwiczenie, czterdzieści pięć sekund. Unosimy jedną, drugą nogę w szybkim tempie. Góra, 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 góra. Tempo, tempo. Raz, dwa. Dzisiaj są cztery bloki, w każdym z bloków po trzy ćwiczenia. I cały zestaw czterech bloków powtarzamy dwa razy. A najlepiej trzy. Góra, wydech, wydech. Cały czas góra, brzuch spięty, plecy proste. Cały czas w tempie. Raz, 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 raz. Góra, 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 góra. Jeszcze. Cały czas idziemy. Kolejne ćwiczenie. Do tego ruchu dokładamy ruch rąk. Góra, góra. Raz, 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 raz. I to samo robimy przez czterdzieści pięć sekund.
Nie ja tu.
I tempo. Hop. Góra. Przeciwna ręka do nogi. Plecy proste. Super, Oluś.
Tak.
Jeszcze. Ręka wyprostowana do góry. Góra, góra.
Nie ja fufu.
Jeszcze.
Nie ciocia fufu.
Jeszcze, jeszcze. Góra, góra, góra. Tempo, tempo. Wysoko kolano. Jeszcze. Hop, hop. Raz, raz. Góra, góra.
Gdzie to ona?
Jeszcze.
Ej, ciocia.
Kolejne ćwiczenie.
Ciocia.
Tak, możecie sobie chwilę odpocząć, dziesięć sekund.
Ciocia.
Cały czas chodzimy.
Ciocia.
Nogi góra i ręce przód i tył.
Ciocia.
Łączymy łopatki.
Odsunę się troszkę.
Start. Hop, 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 hop. Góra, góra, góra.
Nie.
Hop, hop.
Hej, ciocia.
Tak. Super. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze. Jeszcze. Jak tam, Aniu?
Dobrze.
Super. Plecy proste.
Mamusia. Mamusia.
Oczywiście możecie troszkę zwolnić, jeżeli tempo jest za szybkie. Aniu, pamiętaj, ty też.
Dobrze.
Wydech, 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 wydech. Jeszcze.
Nie ja.
I luz. Drugi blok przed nami. Jedna noga góra, ręka kick bok. Góra, kick bok. Góra, bok. I robimy czterdzieści pięć sekund, jedna noga i czterdzieści pięć sekund druga. I start. Góra. Mocno. Hop. Ciach. Tak byście chciały kogoś, hop, mocno uderzyć. I tempo. Raz, hop, raz, hop, ciach. Góra, pach, góra, ciach, góra, pach. Jeszcze. Góra. Olo. Góra, ciach, góra, ciach. Jeszcze, jeszcze. Góra. Staramy się nogę cały czas wysoko unieść do góry.
Stop. Stop. Stop.
Jeszcze.
Stop. Stop.
Luz, to samo druga strona, czyli góra, bok, góra, bok, góra, bok. Pokazujemy troszkę wolniej i przyspieszamy. Hop, góra, góra, ciach, góra, ciach, góra, góra, góra. Tempo, tempo, hop. Tutaj mocno pracuje nam brzuch. Wydech. Jeszcze. I tempo. Ciach, ciach. Kto mnie tu zaczepia z tyłu?
Olo.
Pewnie dziwicie się, czemu nie ma Tymusia, ale niestety z Olkiem się pobili i tatuś przyszedł z pomocą. I luz. I ostatnie ćwiczenie. Kick. Raz jedna, druga. Raz, raz, w mocnym tempie. Gotowe? Gotowa? Start. Bok, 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 bok. Tempo, tempo. Raz, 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 raz. Oddychamy. Wydech, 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 wydech.
Mamusia.
Oczywiście pamiętajcie, jeżeli to tempo jest za szybkie, Aniu, możemy zwolnić. Ty też mów, jest ok?
Jest okej.
Super.
Na razie.
Na razie. Czujesz, jak pracuje brzuch?
Tak. I nogi.
I nogi, super.
I luz.
Mamusia!
Blok numer trzy. Trzy. Pochylamy się delikatnie w przód, ręce w dół. Teraz robimy bez obciążenia na rękach. Później proponuję z obciążeniem. Ściągamy do siebie. Cztery, trzy, cztery i to samo bok. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, nie, nie!
I ściągamy. Raz, dwa, trzy, cztery i bok.
Mamusia! Nie tak!
Raz, dwa, trzy, cztery. I ściągamy. Raz, dwa, trzy, cztery i bok. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz. Staramy się złączyć łopatki. Raz, dwa, trzy, cztery.
Au!
I raz, dwa. Ściągamy łopatki. Łokcie blisko ciała. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I luz, dziesięć sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie. Robimy noga bok, ręka bok i to samo druga strona.
Mamusia, nie to, nie to!
czterdzieści pięć sekund.
Nie to!
Gotowi?
Cichutko, Olu.
Start. Raz, ciach, bok, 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 bok. Mocno noga do boku.
To na pewno zagwarantuje zakwas.
Wydech, wydech. Zakwas na pewno.
Ej! To! To!
Jeszcze, jeszcze.
Mamusia, to!
Jeszcze, jeszcze.
Cichutko. Ćwiczymy.
Raz, dwa, trzy. Mocno bok, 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 bok. Jeszcze. Raz, dwa, trzy. Jeszcze.
Mamusia!
I luz, trzecie ćwiczenie w tej serii. Ręce góra i tak samo. Teraz robimy bez obciążenia, później próbuję, proponuję z obciążeniem. Góra i łączymy. Góra, łączymy łokcie.
Mamusia!
Góra, łokcie. Góra, łokcie. Hop. Łączymy łokcie. Ciach, góra, ciach. Jeszcze. Góra. Hop, hop.
Mamusia! Mamusia!
Zejdź sam.
Oluś woła o pomoc.
Spróbuj sam.
Usiadł na krzesełku i nie potrafi zejść. Super! Już prawie. No.
Próbuj, próbuj.
Góra, ciach, góra, ciach, góra. Jeszcze.
Nie pij, to Tymusia. Zostaw.
Góra, ciach, góra, luz.
Hej! Nie ma!
Blok numer cztery. Bierzemy nasz ręcznik, dajemy go na głowę, ręce szeroko, opieramy głowę o ręcznik i robimy brzuszki, góra, proste. Kolano do góry i zaokrąglamy plecy do brzucha. Wydech, wydech.
Wydech, wydech. Jeszcze, jeszcze. Tempo. Raz, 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 raz. Góra, góra. Mocno spinamy brzuch. Aniu, postaraj się zgiąć. Troszkę wolniej. I zginamy. Żeby poczuć mięśnie brzucha. Luz. To samo będzie na skos. Gotowa?
Tak.
Super. Zaczynamy od prawej ręki. Start. Aniu, stara się łokieć kierować do kolana. Unosimy wysoko kolano do góry. I tempo. Raz, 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 raz. Wydech. Jeszcze dacie radę. Ania da, to i wy dacie. Jeszcze, jeszcze. O, luz, poczułaś to?
Tak.
I kolejne ćwiczenie. Bok i bok. Bok i bok. Super. Delikatne zgięcie w tułowiu, do boku, plecy proste, wydech, wdech, wydech, wdech. Jeszcze. Aha. I luz. Zaczynamy drugą serię, wszystko od początku. Unoszenie nogi do góry. Gotowe? Gotowa?
Gotowa.
Start.
O.
My już po treningu.
O!
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Aniu, jak się czujesz?
Dobrze, zmęczona, ale czuję się świetnie.
Czyli super, mam nadzieję, że wy też się dobrze czujecie. Jak widzicie, te dwa małe szkraby wcale nam nie pomagają, ale Poćwiczyłyśmy, zrobiłyśmy trening, także to też nie jest wymówka. Ja proponuję Wam spotkać się ze swoją koleżanką właśnie na taki trening w domu. Jest to możliwe, jest to trudne, ale jest to możliwe. Także do zobaczenia na następnym treningu. Trzymajcie mocno kciuki za Anię, a my trzymamy za Was kciuki.
Cześć, do zobaczenia.
Pa!